Snus macht dich geil, ne? Ah! Hey!
Siemano, z tej strony Amek. E, Na wstępie chciałbym was zaprosić na mojego streama o godzinie sie- osiemnastej w czwartek i godzinie siedemnastej w piątek. E, Druga sprawa jest taka, że jakby ktoś nie zrozumiał czegoś, to może mi na Discorda pisać, albo na przykład przyjść na coaching w czwartek lub w piątek na streamie się zapytać o coś, czy na przykład jak ktoś czegoś nie zrozumie z tego filmu. I to w sumie tyle. Zapraszam was do oglądania i mam nadzieję, że film się wam spodoba. Nie, nie fake challenge'ować, kiedy masz zero boosta, chłop ma piłkę na dachu, to nie fake challenge'uj, bo w takiej sytuacji po prostu jest lepiej challenge'ować typa na raz. Pokażę wam jak. Co prawda ja na tym klipie miałem boosta, ale jak nie będziecie mieli boosta, to po prostu robicie double jumpa i ustawiacie tak samo pionowo, jak ustawiłem. Przy okazji zbierając panele. Jeśli będziecie bokiem, to możecie po prostu w chłopa się walić flikiem, albo tak samo, jak mówiłem, zrobić double jumpa i zrobić, postawić samochód pionowo. Kiedy twój przeciwnik jedzie w kornerze, nie, nie rób takiego fake challenge do ściany, z tego powodu, że czym więcej on będzie miał boosta, tym pewniejszą on będzie miał sytuację na bramkę. E, to jest taki problem, że mm, bioro, robiąc taki skręt, zostawiasz jakby przeciwnikowi otwartą bramkę. Kiedy twój przeciwnik jedzie w kornerze, może zrobić taki obrót, dzięki czemu możesz, e, zagrając na pięćdziesiąt, najprawdopodobniej wygrasz z nim ten pojedynek, bo piłka albo poleci do kornera, albo poleci tak jak na tym filmie do tyłu. A nie stracić bramkę, bo zostawimy przeciwnikowi opena. Następną taktyką jest taktyka na zapierdalanie. To polega na tym, że musicie wywrzeć jak największą presję na przeciwniku i robić mu mętli w głowie. Zaraz wam pokażę, na czym to polega. Tylko e, jak ja będę jechał, to, przy, to jak będę skręcać, to będę tapować drifta, bo jak, przy, jak stapujesz raz drifta i sk- będziesz skręcać, to nie stracisz prędkości, a tylko szybciej skręcić. Taki tipek dla was, jakbyście nie wiedzieli. E, Polega to na takiej zasadzie, że robicie fejka jednego, robicie, możecie zrobić drugiego, albo od razu możecie challenge'ować w, tam, w tamtej sytuacji, co nie? Robicie fejka i możecie od razu typa challenge'ować. Mam nadzieję, że e, spoko wytłumaczone. Jakbyście mieli jakieś do mnie pytania odnośnie tego filmu, to zapraszam do, e, zapraszam do komentarzy lub do napisania mi na privie na Discordzie. Ja na pewno odpiszę, bo na pewno się znajdzie rzecz, którą źle powiedziałem. To jest niemożliwe, żeby tak się nie stało, bo jestem gównem w tłumaczeniu.
Hmm.
Występował ze mną w filmie Profesor Nerdzik.
Siemano.
Chyba nara. Eee...
No jeden chuj.
<laughs>
<laughs>
I co? Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Nara.
Czekaj, czy to miało sens, co ja mówiłem?
Nie. Kiedy masz zero boosta i przeciwnik ma posiadanie piłki i potrafi zrobić flika, który zmieci cię z planszy, nigdy nie challenge'uj.
<laughs> Ta to ja się może w bramce od razu ustawię. Nie, nie, nie fake challenge'uj, kiedy twój przeciwnik wie, że masz boosta i ma piłkę na dachu, jak go z fake challenge...
<laughs> Pierdol to. <laughs>
Kiedy twój przeciwnik ma piłkę na dachu, spróbuj go tak challenge... Kurwa.
Kurwa, znowu mam jebanego laga. Ja pierdolę. Widzowie, w tym momencie piszecie, która to jest minuta, która to jest sekunda i jebiemy pomarańczową M-kę i pomarańcze.
Dokładnie tak. Zapierdalanie polega na takiej taktyce. Kurwa, co ja zrobiłem?